Dzień dobry, nazywam się Adam Królicki. Przez ostatnie lata jestem związany ze sprzedażą. Przez dziewięć lat jako Key Account Manager oraz osiem jako regionalny kierownik sprzedaży. Współpracowałem z klientami indywidualnymi oraz firmami ze wszystkich segmentów. Były to zarówno duże przedsiębiorstwa, jak i jednoosobowe działalności. Do moich zadań należała sprzedaż usług telekomunikacyjnych, urządzeń fiskalnych, energii elektrycznej, systemy transferu danych i bezpieczeństwa oraz fotowoltaiki. Jako kierownik sprzedaży zarządzałem rozproszonym zespołem w ilości od dziewięciu do trzydziestu osób. Jako menedżer stawiałem główny nacisk na wzmocnienie siły zespołu oraz jego orientację na wynik. Jako handlowiec na wiedzę produktową i realizację celów. Podczas pracy osiągnąłem wiele udokumentowanych sukcesów związanych z pracą własną, jak i mojego zespołu. Poprowadzę sprzedaż osobiście oraz zorganizuję biuro regionalne, stworzę sieć dealerską, a także przeprowadzę rekrutację i szkolenia pracowników. Poszukuję pracy na terenie województwa łódzkiego lub mazowieckiego. Poproszę o pomoc i udostępnienia. Bardzo dziękuję za wysłuchanie.